Katar i totalna biologia. Jak masz katar, to zapytaj siebie, co się stało chwilę wcześniej, a co było dla ciebie podejrzane, co ci śmierdziało w tamtej sytuacji, na co nie zwróciłeś bezpośrednio uwagi, ale twoje ciało już zareagowało. Zapytaj siebie, co wkurzyło cię w tamtej sytuacji, a czego nie dałeś wyrazu słowami czy ciałem. Być może byłeś w jakiejś sytuacji za długo, a już chciałeś i miałeś ochotę na to, żeby wyjść. Być może czułeś, że ktoś coś się dzieje, a cię oszukuje i było nie fair w stosunku do ciebie, ale nie zareagowałeś. Więc ciało pokazuje ci sygnały, na które zwrócisz uwagę, bo się zatrzymasz przy nich, chociażby smarkając nos. Ogarnij się i zacznij żyć ze świadomością tego, co pokazuje ci ciało, pytając siebie, co ci śmierdzi w tej sytuacji, która zadziała się moment przed katarem. Zapraszam na grupę na Facebooku. Do zobaczenia.